Słuchajcie, pogodę mamy dzisiaj wyborną i to jest też pogoda na to, żeby pojechać do mojego przyjaciela i pokazać wam bardzo fajny materiał odnośnie projektorów filmowych i zdziwicie się, jak dużo rzeczy jeszcze jest aktualnych z tymi cyfrowymi odpowiednikami, z których korzystamy dzisiaj.
<laughs> Siema. Cześć.
Elo.
Siema.
Niektórzy z was mogą domyślać się, dlaczego w tym materiale twarz pana narratora nie będzie widoczna. Napiszcie w komentarzu, jeżeli wpadliście na to, dlaczego tak jest.
Proszę Państwa, to jest projektor filmowy wyprodukowany przez łódzkie zakłady kinotechniczne. Nazywa się Prexer. Jest to projektor, który odtwarza, wyświetla w zasadzie taśmy szesnaście milimetrów. Proszę bardzo, takie ma ramiona. Tutaj musimy go porozkładać pięknie, żeby wszystko hulało. Tak. Tu musimy założyć... O kurwa, bo się wypierdzieli to. To jest dosyć ciężkie urządzenie, toporne.
I po co jest takie to?
To jest, proszę Państwa, napęd tylnej cewy, czyli tylnej szpuli, która nam zwija taśmę, którą tą za chwilę pokażemy. Proszę bardzo, taka szpula pusta. Tutaj będziemy mogli projektor pokazać jeszcze w środku, jak to tutaj wygląda. A potem pokażemy. Całego się nie da zdjąć, bo tu kabelek jest, uziemienie, to nie będziemy odkręcać. Tu jest silnik, który napędza całe to ustrojstwo, proszę Państwa. Tu jest mechanika, taki ślimok, który napędza te tutaj koła, które mają takie wypustki do napędzania perforacji yy, taśmy szesnaście milimetrów. Yy, tu te dwa koła widzimy, napędzane przez tego ślimaka. Tutaj możemy ręcznie, to potem pokażemy wszystko ręcznie i tutaj możesz pokazać z tej strony, jak to tutaj się wszystko dzieje. Od razu z tego koła, proszę bardzo, mamy tą sprężynę, która napędza zwijające, yy, zwijającą cewę, że tak powiem, czy tam szpulę, zwał jak zwał, wiadomo o co chodzi. Tutaj, proszę Państwa, mamy wentylator, który chłodzi lampę. Lampę za chwilę pokażemy, z drugiej strony jest lampa. No i na dole jest elektronika od dźwięku i w ogóle od wszystkiego tu tutaj działa, funkcjonuje. Tutaj mamy jeszcze takie koło. To jest takie koło zamachowe jak w magnetofonie, które po prostu niweluje drgania taśmy filmowej, żeby dźwięk nam ładnie był tutaj, prawda, odtwarzany bez żadnych drgań.
Dobra, a to jeszcze musimy wam pokazać to, bo ja sam byłem w ogóle zdziwiony, <laughs> że to jest normalny głośnik.
Tak, bo to jest case na ten cały, na ten cały projektor, ale on też od razu jest, jest od razu yy, też głośnikiem. Samowystarczalny. W środku pachnie jak w starej szafie. Tutaj jest podłączony, taki złączem D I N. No i jest to dosyć głośne urządzenie, o czym się przekonacie.
Tu normalnie widać właśnie dwa głośniczki.
Możesz sobie to odwrócić, to wtedy będziesz widział w środku te głośniki.
Tadam.
Fajnie, bardzo, bardzo takie to jest mądre i w ogóle mi się podoba dużo rzeczy w tych takich analogowych, starych rzeczach, że tam dużo jest pomyślanych rzeczy takich.
No był to projektor, który był używany głównie w szkołach lub w różnych placówkach szkoleniowych, dlatego musiał też być samowystarczalny, żeby nie trzeba było niepotrzebnie do niego jeszcze stosować jakichś sound systemów, nie? Miałem pokazać lampę. Otwieramy lamp house. Proszę bardzo. O, tak. I tu jest taka wielka żarówa. Tu jest lustro, żeby nie tracić w ogóle żadnego światła, to po prostu też skupia w stronę tej soczewki. Tu jest taki filtr, który przestaje y, po prostu opuszcza się w momencie, jak projektor zaczyna pracować, a jak stoi w miejscu, no to on jest do góry, wtedy lampa też zazwyczaj nie świeci, ale jakbyśmy chcieli na przykład zrobić jakąś stop klatkę, no to żeby nie spalić taśmy filmowej tym źródłem światła skupionym, no to lepiej jak to sobie do góry po prostu wtedy opada. Zresztą zobaczymy to. O. Opadł filtr, a teraz zasłania, nie? Tutaj jest, że tak powiem, moduł dźwiękowy. Później jak założymy taśmę, zobaczycie, że tutaj taśma tędy przechodzi. W tym ten projektor akurat odtwarza dźwięk zapisany w zasadzie naświetlony na taśmie optycznie. To taśmę wam pokażemy potem, jak to wygląda. Tam jest normalny taki waveform jakby. A tutaj jest cała magia po prostu tego wszystkiego. W sensie, jak ta żarówka się spoli, jak ona się spoli, to nie będzie dźwięku, proszę was, bo tutaj jest taki obiektywik, który na końcu prześwietla po prostu ten y, fragment taśmy, gdzie jest ten waveform właśnie z dźwiękiem. To jest y, tak skupione światło, że jest taki cieniutki paseczek, jak żyletka praktycznie, i z drugiej strony jest już urządzenie światłoczułe, które te zmienne wszystkie z tego waveforma po prostu widzi. No i to już dalej idzie do elektroniki. Na ten temat się nie będziemy za bardzo roztkliwiać, bo to już jest temat troszeczkę szerszy i dzisiaj nie będziemy o tym mówić.
Zanim założymy taśmę, to upewnimy się, że wszyscy jesteśmy na tym samym etapie. Dla mnie to jest też dosyć czarna magia, więc zobaczymy, czy dobrze gadam. Czyli z tamtej strony mamy cały układ napędowy, który napędza nam po prostu tą dużą szpulę, na której jest nawinięty film.
Będzie się nawijał film, bo tutaj jest szpula, z której się odwija film. Idzie tutaj przez to wszystko, to za chwilę pokażemy, jak się to nawija. Tutaj pójdzie sobie dołem i wróci tutaj na tą cewę, się będzie nawijać.
Okej. Tutaj mamy cały układ dźwiękowy, optyczny.
Tak.
Na czym, na czym optyka y, polega, zaraz wam pokażemy, po prostu musimy wyjąć fizycznie taśmę. A tutaj mamy cały układ yy, oświetlający po prostu obraz skonstruowany z światła z, z żarówy i z układu, który po prostu mm, też zamyka jakby w odpowiednim momencie.
Tak.
Ja trochę pierdolę. Yy.
Nie, no dobrze mówisz, zamyka i otwiera światło, żebyśmy nie widzieli momentu przekładania klatek.
Tak, a dlaczego to zaraz skumacie, jak pokażemy taśmę? A jeszcze powiedz, dlaczego to się odsłania.
Dlatego się odsłania, bo popatrzcie, no mamy projektor, yy, musimy do niego założyć film. Film przechodzi tak, tutaj przechodzi, po tej, yy, film ma perforację, tu jak widzicie są takie wypustki na tym kole, żeby dobrze prowadzić ten film.
Mhm.
Tutaj musimy zostawić taką luźny lub, dlatego że jak zobaczycie potem podczas pracy, te tutaj bolczyki, które się nam wysuwają i wsuwają, przekładają dwadzieścia cztery razy na sekundę, dwadzieścia cztery razy na sekundę ten film i dwadzieścia cztery razy w ciągu sekundę, sekundy widzimy statyczne zdjęcie tak naprawdę. Ale żeby nam się ten obraz nie rozmazywał, to z tej strony mamy ten rolling shutter. Z tej strony możesz pokazać, który nam, tak jak mówisz, za każdym razem, gdy projektor przekłada kolejną klatkę, moment przełożenia nam zasłania. Tutaj to widzicie. A otworzyć musimy dlatego, żeby tu włożyć film. I potem ten film tutaj wraca pod tą rolką. Musimy przełożyć przez cały moduł dźwiękowy. Tutaj, tutaj, tędy, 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 tędy. I tutaj nam sobie wróci z powrotem aż na to koło, czyli na tą celę.
Tak, czyli tutaj mamy taśmę, czyli źródło naszego filmu, który będziemy zaraz tutaj pakować.
Tak.
Ale dlaczego ono jest ciekawe? Bo ja już to widziałem troszeczkę wcześniej.
Mhm.
To każde, każde takie opakowanie jest zawsze opisane, nie?
Tak, każde opisane, dlatego że to akurat ja mam filmy oświatowe, że tak powiem. I na przykład tutaj będziemy oglądać sobie dzisiaj film pod tytułem Na wsi Łowickiej. Jest to film oświatowy, kolor, jak widać w kolorze szesnaście milimetrów, dźwięk optyczny, co zobaczymy za chwilę tutaj też w tej metryce kopii filmowej, którą każdy kinooperator, który odtwarzał ten film, wyświetlał ten film, po prostu musiał wypełnić. Czyli tutaj mamy po prostu gdzie, o proszę, miejscowość Kraków, wynajmujący O P R F, data siedemdziesiąty szósty, <laughs> stopień zużycia jeden i każdy kinooperator po prostu musiał już jakby zadbać o to, żeby też odpowiednio ten film opisać, jaki jest stopień zużycia. One chyba mają trzysta, trzysta wyświetleń, to jest jeszcze, no już generalnie taki już zużyty, nie? Czyli, czyli średnio trzysta wyświetleń było uważane jako, jako, że to jest spoko, a potem już do utylizacji. I właśnie też po to były te metryki, żeby każdy następny kinooperator trzymał odpowiedzialność za ten film, bo one potem do dystrybutora wracały, no i albo były utylizowane, albo zostawały tak jak te właśnie gdzieś tam u kogoś i ktoś to po prostu sobie potem posprzedawał, a ja sobie kupiłem. O, proszę bardzo, dziewięćdziesiąt, oś, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, tutaj ostatnie wyświetlenie, więcej już nie ma.
I to takie książki to jest wymysł P R L-u, czy to jest, jakby skąd jest taka cała idea tego? No bo...
Ogólnie jeżeli chodzi o filmy analogowe, no to raczej wszędzie tak było. Na pewno wszędzie była metryka właśnie Z centrali rozpowszechniania filmów, tak jak tutaj widzimy. Właśnie o to chodziło, bo na, na przykład mogły się stać rzeczy różne. Komuś na przykład mógł się ten film urwać.
Ja do jakby naszych...
Kurwa, urwała się, widzicie? Część filmu na przykład podczas projekcji, gdzie na przykład w kinie projekcji nie można przerwać, więc y, część filmu na przykład ładowała, leżała na ziemi gdzieś i potem ktoś to musiał też wyczyścić i to też gdzieś tam trzeba było wpisać, że, że już jest inny stopień zużycia. Y, także no takie metryki po prostu musiały być, no bo tak jak wiemy, w, w, jakby w cyfrowym filmie nic się nie zużywa. Jeśli chodzi o odtwarzanie w kinie na przykład, tam się nic nie ma jak zużyć za bardzo, no chyba że się jakiś tam dysk wysypie, to już jest lipa, ale i tak kopia istnieje dalej w, nienaruszona. Za to tutaj, no niestety te filmy się zużywały, więc y, takie metryki były koniecznością po prostu. No, każdy był odpowiedzialny i dzięki temu też y, pewnie y, jakby poczucie tej odpowiedzialności na tych operatorach jakoś ciążyło, więc musieli dbać o te filmy, nie? Jakby nie było takiej metryki, to by każdy miał to we dupie.
A jeszcze gdzieś tu była pieczątka, nie? Że to jakiś technik. Jest tu gdzieś?
Tak, czekaj, dział techniczny w Krakowie, tutaj.
Któreś było, nie? Że tam był jakiś technik, ym, starszy technik.
Mhm. Tu jest na przykład Filmoteka Nowy Sącz, Filmoteka Nowy Sącz, jakieś są pieczątki.
Gdzieś to może jeszcze znajdziemy. Na pewno gdzieś właśnie była pieczątka technika, który opiekował się całą taśmą, bo to chyba było jakby w jednym obiekcie, albo no coś takiego, gdzieś to, gdzieś to znajdziemy.
Znajdziemy gdzieś, no. Tak. Tak, tutaj mamy z tej centrali rozpowszechniania filmów na przykład pieczątkę, dział techniczny Kraków. Pychowicka siedem, proszę bardzo.
Jeżeli kogoś to nie interesuje, tak jak tego psa, to trudno.
Oczywiście nie jest to takie oczywiste. Oczywiście nie jest to takie oczywiste, ale ważne jest, że perforacja akurat w szesnastu milimetrach jest z jednej strony, więc się nie pomylimy. Czasem jest tak, że operatorzy na przykład nawijali, nawijali filmy odwrotnie, żeby po prostu pustą cewę mieć z przodu, film e, e, oczywiście mieć z tej strony, specjalnie go przewijali na tą stronę i dopiero odtwarzali, że po odtworzeniu tylko ściągali film. Dlatego czasem się zdarza tak, że na tych, że te, na tych szpulach filmy są nawinięte jakby końcem do przodu i akurat ten jest sprawdzony i na pewno jest nawinięty dobrze, także nie będziemy mieli żadnego problemu. Tutaj mamy taki schemacik, jak, jak powinna być ta taśma przeprowadzona tutaj przez wszystkie rolki i że ona potem wraca tutaj z powrotem i nawija się w tę stronę. Dlatego teraz to wykonamy. Musimy sobie troszeczkę tej taśmy odwinąć, żebyśmy tego mieli więcej. Przekładamy tutaj przez perforację. Pyk. Tutaj, tak jak mówiłem, musimy zostawić tyle wolnego, bo zobaczycie, że będzie po prostu przy przekładaniu klatek będzie tak szarpać, ale to zobaczycie, będzie tak szarpało. To wszystko zobaczycie później. Tutaj musimy sobie włożyć te ząbki od tego bolca, który to przekłada. Tutaj damy w dół i już możemy obiektyw zamknąć.
O, proszę, tu już możemy sobie sprawdzić, czy wszystko dobrze chodzi. Tak jak widzicie, jest skok przy każdym skoku. Tutaj można to zauważyć teraz, że przy każdym skoku, widzicie, taśma się zatrzymuje tak naprawdę. I to się dzieje dwadzieścia cztery razy w ciągu sekundy. I ten shooter każde przełożenie klatki nam zasłania to, co widzieliście z tej strony. Dobrze. Teraz musimy przełożyć tutaj przez ten wizyjny, e, wizyjny, kurwa, dźwiękowy. Tu będzie dźwięk, tu zakładamy przez dźwięk. Tutaj też muszą ząbki wpaść w perforację. Proszę bardzo. No i trochę mamy za mało. Przewiniemy.
Zaraz będziemy o tym mówić, ale już tutaj nawet fajnie widać, nie? Te klatki poszczególnie na, na taśmie.
Tak.
I w zasadzie po prawej stronie, tak jak widzicie teraz, no to jest właśnie zapis optyczny dźwięku.
Tak.
Tam normalnie, tak jak dzisiaj pracujemy w cyfrowych programach, to normalnie jest zapisany waveform.
Tutaj jeszcze przez tą rolkę musimy przełożyć. I tutaj w tej cewie, czyli w tej szpuli, jest takie miejsce, to możesz tu pokazać od góry. Jak ktoś dzwoni. Tutaj jest taka łapeczka, wkładamy i ta sprężyna już tą taśmę tutaj nam trzyma. Zaraz się wszystko będzie nawijać.
Teraz ten taki pozioma kreseczka, którą widzicie, no to jest właśnie ta lampa, która, no można powiedzieć w skrócie, szczytuje ten waveform, który
Prześwietla, prześwietla, sczytuje z drugiej strony, z drugiej strony za właśnie tą taśmą, za tym bębnem, który tutaj widzicie, za tym bębnem, który wyrównuje, tam widzieliście to koło wcześniej takie wielkie w środku zamachowe, który wyrównuje pracę taśmy filmowej, pracę taśmy filmowej, żeby ona nie drgała tutaj w tym miejscu, to tam z tyłu jest urządzenie światłoczułe, które właśnie sczytuje przez ten, ten pasek, prześwietla ten waveform, tak samo jak to widzicie, żeby to łatwo wytłumaczyć, tak samo jak to widzicie na e, kompie na przykład, jak odtwarzacie sobie jakiś wave e, przy obróbce filmu, no i macie ten pasek, którym przesuwacie po tym waveformie, czyli na osi czasu, to to właśnie mniej więcej tak samo, żeby to uprościć, to tak to właśnie wygląda tutaj, że ten pasek prześwietla tylko ten moment, gdzie macie ten pasek, którym przesuwacie po waveformie i z drugiej strony po prostu te zmienne jakby szerokości tego waveformu są już sczytywane przez urządzenie, które jest z drugiej strony światłoczułe, żeby to łatwiej wytłumaczyć.
oś czasu. Czyli tak naprawdę tą kreseczkę, którą tutaj, tą widzicie kreseczkę taką, to możemy ją przyrównać do tej kreski, którą poruszamy się po timeline'ie, tylko tutaj ona odpowiada tylko za dźwięk.
To jest taki pasek postępu. Tak. I ona tutaj stoi, a przesuwa się timeline. Przesuwa się film.
No w zasadzie tak, w zasadzie timeline, bo naszym timeline'em akurat tutaj jest taśma.
Jest taśma filmowa. Tu już pokazywaliśmy wam, jak jest taśma założona. Tu jest obiektyw, oczywiście jego można całego wyciągnąć. To jest obiektyw, no niestety nie jest zmiennoogniskowy i dlatego tu jest taki problem, że żeby uzyskać większy lub mniejszy obraz, trzeba projektor postawić bliżej lub dalej ekranu.
Więc tutaj możemy sobie to tak lekko dokręcić i wtedy mamy już gwint tutaj normalnie zabezpieczony. Można już ostrzyć w taki sposób, jak chcemy całe wyciągnąć, to właśnie odkręcamy, wyciągamy całe. Także tu jak chcemy klatka po klatce, to sobie ręcznie przesuwamy. Zresztą jak zobaczycie, jak włączymy projektor, to się będzie po prostu szybko kręciło.
Może jesteście zaciekawieni, co nam tu buczy, no to właśnie ten głośnik, który przed sekundą wam pokazywaliśmy.
Ten głośnik. Tak.
Jeszcze tutaj możesz poruszać.
Możemy poruszać lekko taśmą i już słyszycie dźwięk. Jak w gramofonie, skreczujemy na taśmie filmowej.
No i moi kochani, jak już tutaj <laughs> dotrwaliście, to dla was nagroda. Usłyszymy ten, no moim zdaniem, piękny dźwięk dla tych, co, się zajawi- co są zajawieni filmem, czyli odpalamy projektor.
Tak. Odpalamy projektor, jak będą jakieś problemy, no to będą po prostu. Odpalamy sobie najpierw silnik.
Przy dole widnia, przy dole, przy Jasieńkowy stodole, zimna rosę.
No copyrightu nie dostał.
Czekaj, bo coś nie chodzi, kurwa.
Mniejszych czasów istniał
Czekaj, musimy przetestować to teraz, bo to niby poszło. A, dobra.
No strasznie nie było.
Ja.
pięknie zdobił. Ule rzeźbione z kłody miały swoje nazwy.
Kurwa, ale klimat.
Inne przyodziane były w słomę.
I tak jak widzieliście, no kwadracik jest bardzo mały.
Tego nie zrobimy. Jest?
I teraz co byśmy musieli zrobić, żeby ten taki mały kwadracik, no żeby obraz był na przykład na ten cały tutaj płótno, które mamy.
Musielibyśmy tak daleko odejść po prostu, bo to jest projektor, który był używany w takich dużych salach.
No to jest plus minus jak daleko musieli, musiał być.
No musielibyśmy odejść, myślę, jakieś, no z dwadzieścia metrów może nie, ale z dziesięć myślę na pewno.
Taka pierwsza rzecz, która mocno mnie zaskoczyła, to o dziwo ten dźwięk, który tutaj sobie buczy, ale byłem właśnie zdziwiony. Oczywiście, no sieje to bardzo tam taką górą i, i jest tam przepierdziany, ale, ale jest taki klarowny, taki jakbyś go miał zaraz przy uchu i naprawdę jest bardzo quality. I ten obrazek, nie wiem na ile na kamerze będzie to widać, no i oczywiście on jest zmniejszony, bo nie ma tutaj pomieszczenia, tu mamy, nie wiem, z półtora metra odejścia może jakby do, od tego, gdzie siedzę, tam do, tam do, do, do końca. Ale naprawdę jak tak sobie pooglądasz chwilkę, to naprawdę jest to quality i to jest coś, co bardzo doceniam i doceniam też, że to są urządzenia, które mają Ile?
No bardzo dużo, bo ten...
sześćdziesiąt lat?
No może nie, bo około pięćdziesięciu może być, no.
pięćdziesiąt? No i takie urządzenia, które mają po pięćdziesiąt lat, yy, działają, to po pierwsze działają przez tyle lat, yy, jak sobie też z tamtych czasów porównamy, teraz trochę dziaduję, ale wiecie, samochody i tak dalej, to działa po prostu i to jest coś, co z tamtych lat mi się bardzo podoba. Yy, teraz chcemy pokazać wam, jak się kończy już taśma, przewijamy i przejdziemy już pokrótce do pokazania taśmy szesnaście milimetrów, co i jak tam wygląda.
To było synchro.
Trochę creepy był ten dźwięk tam na końcu potem.
No. Synchro.
<laughs> Dobra, i co? Jest zwinięte.
I teraz musimy z powrotem przewinąć taśmę.
No tak, bo mamy na takiej dużej szpuli, a chcemy znowu tutaj dać z powrotem i tam wbić pieczątkę.
Tak, musimy to przy... Tak, musimy to przewinąć z powrotem po prostu tutaj. W celu przewinięcia tego z powrotem musimy założyć drugą taką sprężynę, jaką właśnie to musimy zdjąć. Tą sprężynę musimy zdjąć, bo nam teraz będzie tylko przeszkadzać. To niepotrzebna. A tutaj musimy nawinąć w tę stronę, czyli żeby się ktoś nie pomylił, żeby nie, nie nawinął tak, bo będzie po prostu źle. I w tym celu musimy wziąć tę sprężynę. Proszę bardzo. Musimy ją sobie założyć tutaj na tą rolkę i tutaj. I teraz musimy sprawdzić, włączając napęd, czy w dobrą stronę. No jak widać, nie w tą stronę, więc musimy obrócić sobie sprężynę w drugą stronę. O, proszę bardzo. I tak będziemy nawijać.
I tu jest taki sam patent z tym taśmy, tak?
Tu akurat tej łapki nie ma. Tu akurat tej łapki nie ma, więc musimy to sobie tak tam jakoś po prostu zawinąć na czuja, żeby to tam sobie się łapnęło. Oczywiście nie odpalajmy tego, lepiej sobie to jeszcze ściągnąć, nawinąć kawałek po prostu ręcznie, bo powiem szczerze, jest to urządzenie dosyć mocne, więc nie chciałbym, żeby moje palce się znalazły tutaj w trakcie kręcenia się tej taśmy. Nie, jest tu taka łapka, ale ona jest jakaś inna. Przepraszam, pomyliłem się. Jest tu łapka, proszę bardzo. Tylko czy to tam się uda wsadzić? Nie wiem, czy ty to widzisz?
Troszeczkę.
Troszkę widzisz. Jest tam taka łapka. O, udało się nawet to tam wsadzić. Także teraz tym bardziej możemy sobie ręcznie nawinąć.
Teraz to tak.
Teraz to tak. I teraz nie musimy tego całego ręcznie oczywiście robić. Dobrą stronę było. Ja, jest dobrą stroną, ok. I tutaj musimy tą szpulę troszeczkę przytrzymywać, bo tu nie ma żadnego hamulca z drugiej strony. Więc jak chcemy, żeby to się fajnie nawinęło dosyć ciasno, to po prostu musimy sobie troszeczkę hamować.
To stąd masz umiejętność przyhamowywania płyty, jak grasz z winyli.
Tak jest. <laughs> Do projekcji ściągamy szpulę, cewę, zwał jak zwał, i chowamy do pudełeczka. Oczywiście wcześniej powinniśmy, znaczy to akurat już jest moja własność, więc nie muszę tego robić. Ale jakby to nie była moja własność, tylko bym był właśnie projektornistą w jakimś kinie lub w jakimś placówce oświatowej. Musiałbym tutaj właśnie teraz wypełnić pieczątkę, dać datę, miejscowość, datę, stopień zużycia i uwagi moje na przykład. Bardzo fajny film. <laughs>
Temat rzutnika mamy już z głowy. Na pewno przy...
Projektora.
Temat projektora mamy już raczej z głowy. Teraz chodźcie, przebrniemy przez temat taśmy. Bo tam kilka fajnych ciekawostek jest i myślę, że niektórzy z was się zaskoczą. Także chodźcie.
Jeszcze jednym dowodem na przenośność tego urządzenia jest właśnie jego kompaktowość, tak jak tutaj widać obudową yy, ochraniającą projektor, tak jak widzieliście wcześniej, projektor jest już w środku, jest jego głośnik, który ma taką rączkę, no i po prostu podnosimy i idziemy. Możemy iść gdzie chcemy. Nie wiem jak długo. Jak widzicie, tutaj jest to taśma szesnaście milimetrów. szesnaście milimetrów chodzi o to, że jest szeroka na szesnaście milimetrów. Kinowa taśma jest na trzydzieści pięć milimetrów. Taśma amatorska całkowicie, bo to jest taka już półamatorska, półprofesjonalna. Amatorska taśma filmowa to jest osiem milimetrów i super osiem milimetrów, ale o tym będziemy mówić kiedy indziej. No i co tutaj mamy? Słuchajcie, perforacja, tutaj akurat każda przypada na jedną klatkę. Także jakby tutaj nie za bardzo się projektor może pomylić. Jedynie tak dostrajenie, jak wam pokazaliśmy wcześniej, tam minimalne różnice jakie są, to czasem się zdarzają, więc wtedy dostrajamy akurat w przypadku tego projektora wysokością, yy, wysokością, przesuwem raczej, przesuwamy góra-dół obiektyw względem klatki po prostu. W innych projektorach na przykład jest to inaczej rozwiązane, bo ten bolec, który przesuwa ją dwadzieścia cztery razy na sekundę, wtedy jakby zmienia stopień swojego skoku, może stopień to źle powiedziane, ale jakby miejsce, tak?
Bolec.
Po prostu. I wtedy też się to dostraja. No i tutaj mamy perforację z tej strony. Tu jak widzicie jest klatka filmowa, widać tam jeziorko jakieś, trowę, dwa drzewa. Tutaj ja dostrzegam na przykład, nie wiem jak wy to widzicie, ale tutaj na przykład już zmienia nam się scena i tutaj już widać jakieś bardziej chaty z tyłu, widzę drzewko, droga na Ostrołękę i trochę trowy. No a tutaj z tej strony, jak widzicie, jest właśnie nasz waveform, czyli optyczny, naświetlony dźwięk. Zapis optyczny dźwięku. No i tak właśnie, słuchajcie, wygląda ta taśma filmowa. Przesuniemy sobie jeszcze tutaj bardziej.
I teraz analogia do jakby naszych...
Kurwa, <laughs> urwała się, widzicie? To akurat takie rzeczy się czasem zdarzają. Nie mamy tutaj teraz urwany początek filmu, ale to nie jest problem, bo wystarczy kupić sklejarkę i to po prostu skleić. To nie jest jakiś duży problem. Yy, tutaj na przykład widać nazwę producenta, Orwo.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Analogia do dzisiejszych jakby czasów jest taka, że no nie da się łatwiej wytłumaczyć, czym się zajmujemy, czyli właśnie tworzymy klateczki, dlatego na przykład Director of Photography, no mniej więcej z tego też się bierze, bo jednak konstruujemy film z klatek, stop klatek, które są skonstru-, jakby w jedną sekundę po jakby wyświetlane, tak? No tu mamy akurat dwadzieścia cztery, czasem zapisujemy dwadzieścia pięć, różne, różne klatkarze.
Tak. Akurat w analogowej technologii filmowej, jeśli chodzi o projektory kinowe, dlatego zawsze, zawsze było w ten sposób, że było to zestandaryzowane, no bo dzisiaj sobie możesz zapisać jakkolwiek i otworzyć jakkolwiek, gdziekolwiek i na czymkolwiek, tak na, naprawdę cyfrowo. Ale jak się kiedyś kręciło filmy, no to kamera kręciła dwadzieścia cztery klatki na sekundę, no to potem projektor w kinie też musiał tego tworzyć i stąd wzięły się takie standardy.
A ty i tak zapytałeś, Szymon, pięćdziesiąt klatek czy sześćdziesiąt, bo ja nie wiem. No, to nie jest takie proste, a teraz jeszcze tym bardziej. Ja kiedyś miałeś kamerę dwadzieścia cztery, cyk, pyk, pyk, gotowe, tak? Nie kminili nad tym, czy to idzie do Facebooka, do kina, czy gdzieś tam.
Ale w ośmiu milimetrach na przykład jeszcze było osiemnaście, żeby oszczędzać taśmę filmową, to był jeszcze taki standard osiemnaście klatek.
Dobra, czyli co? Raczej wszystko już z tej taśmy pokazane.
Chyba pokazaliśmy wszystko. W projekt, przy projektorze pokazywaliśmy, jak to skacze, że dwadzieścia cztery razy na sekundę widzicie po prostu stałe zdjęcie zatrzymane w miejscu.
Tyle albo aż tyle można by było powiedzieć. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Na pewno jeszcze będziemy musieli zrobić z ośmiomilimetrową tasiemką i tam trochę się pobawimy, ponieważ pan bezimienny w dzisiejszym <laughs> odcinku ma jeszcze fajne zabaweczki, edytory, sklejareczki. No i tak, dzięki za udział w dzisiejszym odcinku. Bawcie się dobrze. No i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia. Na razie, cześć.